Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi. To już ósmy odcinek serii Zagrajmy w Diablo dwa Resurrected. W tym odcinku sobie pogadaliśmy z mieszkańcami Lut Gholein oraz ukończyliśmy pierwszy rozdział. Jeszcze udamy się do kanałów. Poszukamy tego potwora, który żywi się ludzkim mięsem, Radamenta. Już na start mamy płonące trupy. No póki co to nasza buława jeszcze sobie dobrze radzi. Mam nadzieję, że z czasem już dostaniemy lepszy ekwipunek. Na razie wymieniłem taki stary z pierwszego rozdziału. Coś, co ma więcej obrony. My do jednego wrzuciłem klejnot, który nam daje tam pewne bonusy. I kolejny duży talizman. Za niedługo będę musiał wybierać, które talizmany jednak faktycznie mi się przydadzą. Na razie mam póki co to wszystkie. Ja do tej pory zebrałem. Chociaż nie, jeden sprzedałem. Uznałem, że jest mi niepotrzebny. No bo tam dawał tylko skuteczność i energię. Tak albo mi bardzo niezbyt potrzebne. Płonące trupy. One raczej mają większą odporność na ogień. Tak mi się wydaje. Coś tutaj wziąłem, ale nie wiem co. A, dla czarodziejki. Okej. Ona się przyda na moją drugą postać. No i tutaj ktoś mnie zatruł. Wypadałoby się uleczyć. Tutaj mnie truje. Tam to była jakaś pułapka. To coś w tym stylu. A czy tutaj coś ciekawego mamy? Nie. Ale mamy złotą tarczę. Okej. Mała tarcza. Warto będzie ją zidentyfikować. Poznać jej bonusy. Też raczej od mojej szarży. Ona tak się chyba nazywa szarża albo w tym stylu. Nie będzie ze względu na odporności, jakie ona daje. Na razie to jest dla mnie najważniejsze. Jest ich dość dużo. Obawia się zimna, ale raczej tutaj nie, nikt zimnym nie będzie atakował. Więc wolę bonus do doświadczenia aktualnie. Mi się wydaje, że znalazłem zwój właśnie do identyfikacji.
czterdzieści trzy procent obrony, trzydzieści do obrony, szansa na blok, oślepienie celu, minus dwa do promienia światła, plus dwadzieścia do zdrowia i plus dwadzieścia do zręczności. Tarcza nie jest najgorsza, ale raczej nie jest ona dla mnie. Jednak co aktualnie mamy, wydaje mi się, że jest lepsze, daje dużo odporności. Może ma troszkę mniej obrony, ale te odporności też swoje dają. A obrona nam chyba raczej nie daje odporności na dany żywioł, po prostu przed atakami fizycznymi. Dobra, czyli tą część mamy zbadaną. Możemy udać się w prawo. Pewnie z prawej strony znajdziemy wyjście do Lut Gholein od strony portu. Właśnie tutaj można było wejść z dwóch stron, bo właśnie koło tego pieca, albo właśnie od strony portu. Właśnie uda-, uznałem, że wejdę od strony kanałów. A dobra, to już wiem, kto mnie zatruwa. Zombie. No i no właśnie, to jest... Dużo tutaj mają trucizn. Ja chyba mam akurat mało odporności na truciznę. Bym zerknął. trzynaście procent tylko. Strasznie mało. A, to jeszcze jeden został. Coś zebrałem przypadkiem. Właśnie to bym wyrzucił. A przy okazji poziom wpadł. Sobie od razu dodamy do tego ognia. Tylko dwa w siłę i trzy w żywotność. Idziemy dalej. Bo to może teraz dam się w lewo. Szybko uciekajmy od tych zombiaków. Nas nie zatruli. A tutaj mamy wyjście do portu, tak? Tak. Teraz zostało tylko znalezienie zejścia na drugi poziom. Wydaje mi się, że Radament jest chyba na trzecim albo na czwartym. Pamiętam, ile dokładnie to było tych poziomów. No coś tak kojarzę właśnie, że trzeci albo czwarty. Mamy kolejny bonus. Gotowości do walki. Obstawiam, że to zwiększa obrażenia z walki wręcz. No i tak bym potem w symbolu poznał. Dobra, tu sobie wezmę. Chyba zużyłem jeden. Teraz uzupełnimy zapasy, żeby mieć na maksa. No i z tej strony powinniśmy mieć właśnie zejście na drugi poziom.
I dobra, szukamy teraz kolejnego zejścia. No też tego co kojarzę, to już tutaj jest gdzieś... Odporność na błyskawice, tak nie chcę. Wow, to nowe potworki. To elitarny przeciwnik. Z tego co kojarzę, to gdzieś tutaj jest też punkt nawigacyjny, tylko nie pamiętam, czy na drugim, czy na którym poziomie.
Nie mogę nieść nic więcej.
Okej. Czekaj, to tutaj bym ci zidentyfikował może ten talizman. To zdrowie tak bym zostawił. To można wyrzucić. To zresztą też. Możemy zostawić, to możemy zostawić. Niech sobie tutaj leży. A, jeszcze jedno mam zwój. Od razu sobie pierścień sprawdzimy. pięć do energii. Akurat pójdzie na sprzedaż. Energia mi akurat nie jest potrzebna naszym paladynie. A, przy okazji mamy od razu punkt nawigacyjny. To bym skorzystał z tego. Sprzedamy i wrócimy już na szybkości.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
To niech sobie zostanie. To na sprzedaży. A właśnie tego identyfikacja.
Miłego dnia życzę.
By drożej to sprzedać. A tylko siedemdziesiąt cztery. A ta błyskawica. Telekineza. Dobra, to na sprzedaż. Nic ciekawego. To zresztą też. To bym tylko wrzucił skrytki. Na razie tutaj zbiera to. Potem nie trzeba będzie kupować nowych. Wymianę tylko ze skrytki uzupełnimy. Dobra, czyli tą stronę mamy zbadaną. Ruszajmy w górę. I raczej to będzie na trzecim poziomie, bo zawsze jak tak kojarzę, to on był jeden poziom niżej niż był... Ej, wlazłem w tą truciznę. Jeden poziom niżej niż jest punkt nawigacyjny. Obstawiam, że go gdzieś tutaj znajdziemy. Te potwory trochę mi nagi przypominają. Wiadomo, nagi to były węże, ale też miały takie cztery ręce z mieczami. Kapliczka zdrowia to się możemy uleczyć. Jest dużo tutaj kapliczek. Odporność na zimno, dobra, na razie będzie. Na razie tam się nie udajemy, nie udajemy, tylko tutaj sobie rozświetlimy. O, odporność na ogień. Może przydać. Tutaj oni mogą bić troszkę z ognia. A tą stronę mamy zbadaną. Wolałbym bardziej odporność na trucizny. Mam być szczery. O, i antidotum też się może przydać. Dobra, uciekamy. Unikając tych chmur.
Kolejny zwój miejskiej teleportacji. No i sobie tą stronę spadamy. Czyli się udamy z powrotem do góry. Tak czuję, że tam będzie przejście na wyższy poziom. Bardziej na niższy niż na wyższy. No i tutaj mamy zakończenie tej odnogi. Jak sądziłem, u góry będzie gdzieś przejście. Co ja tutaj mogę wyrzucić? Mogę wyrzucić. Też mogę wyrzucić. Sobie dajmy tu. Tutaj. Co za mikstura? Odtajania. Nie mam pojęcia, co za mikstura zawsze robi. Zawsze ją od razu wypijam. Wiem, że to pewnie jest związane z jakąś magią. Albo coś w tym stylu. No i czyżby, czyżbyśmy tutaj mieli przejście już? Tak, mamy zejście na trzeci poziom. Jeszcze się nie zaktualizowało. Żeby to jednak był czwarty poziom. Ten Radament przesiaduje. Może tak w sumie być. Odporność na zimno to nie. Tutaj raczej nikt nie bije właśnie z zimna. Bardziej z ognia i trucizny. No, obróć się i uderz go. A warto wykorzystywać jednak tą aurę ognia, żeby te zombiaki trzymać od siebie z daleka. Aura się do tego idealnie nadaje. I mamy magów tym razem. Tego Radamenta spotkaliśmy. Okej. Który mnie jeszcze zamraża. Wiecie co, ja bym się tutaj cofnął. Ja podam odporność na zimno. Skoro on mnie zamraża, to lepiej mieć troszkę większą odporność na to. Jesteśmy aktualizację zadania. Zabij Radamenta. Wiadomo, zabijemy go. Tego co to on wskrzesza tych nieumarłych. Działa. Ale, a chociaż chyba nie, nie ten wskrzesza? Wiem, że tego typu przeciwnicy właśnie wskrzeszali. Pazury. Ciekawe, jak tutaj nie wpadło. Tu mamy skrzynię. Mamy zwój Horadrimów. Pokażę zwój Kainowi. Wróćmy do Atmy po nagrodę.
Modlę się, aby Atma spoczywała w pokoju.
Księga umiejętności. Dobra, to sobie... Aj, nie mogę. Dobra, to ten punkt umiejętności będę tak tak trzymać. Na razie nie muszę go wydawać. Zwój mogę otworzyć? Nie, nie mogę. Topór możemy wyrzucić. Mamy znów miejsce.
Chociaż taka nagroda. Jak to z niego nic ciekawego nie wyleciało. Liczyłem właśnie na jakiś fajny przedmiot. Używania many to nieprzydatne. Nie szkoda, że nie mogę sobie zwiększyć tego poziomu trudności. Mnie to boli, bo jednak odczuwam takie lekkie wrażenie, że ci przeciwnicy są strasznie słabi w tym pierwszym poziomie. Tak wolałbym sobie właśnie ustawić tak między piątką a szóstką ustawienie jakby graczy. O, i mamy kolejną runę. Spoko. Ja sobie będę musiał przejrzeć te, te słowa tych run, to która daje do jakiej broni. Na pewno mi się to przyda, jak będę chciał. Oj, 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 oj. Zagadałem i nie spojrzałem na swoje zdrowie. Dobra, to ja tutaj wrócę już. Dobra, ciało udało mi się odzyskać. To dobrze tutaj latać między nimi. Przypadkiem znów nie umrzeć. Oczywiście, kurczę, zagadałem. Nie, za późno spojrzałem na swoje zdrowie. Liczę na to, że uda mi się wyleczyć z tego. Że te mikstury się od razu nie uzupełniają. Jak podniesiemy ciało tego paska. A już to sam zrobię. Brakuje mi tutaj przycisku, który automatycznie te mikstury uzupełnia. Jak kojarzę, na P C takie coś było. Można było na szybko uzupełniać mikstury. O, teraz mam odporność na trucizny. Nie jest potrzebna. Koniec, że sobie tej Klaudii nie wskrzeszałem. Znam, że chcę jak najszybciej tutaj upędzić z powrotem. Załatwmy tych truposzów. Złoto jeszcze zbiorę. Tak mniej więcej też mamy chyba tutaj wszystko wyczyszczone. Tą stronę zostało tylko zbadać i środek. I będziemy mogli wracać po nagrodę do Lut Gholein. Przy okazji Kainowi pokazać ten zwój Horadrimów. Zobaczymy, co on nam powie na ten temat. Antidotum sobie zabrał. Sądzę, że tutaj najczęściej są te trucizny. Tego co ja ten dalej chyba już nie było tych aż tak trucizn. To bardziej były takie wybuchowe mieszanki.
Aczkolwiek chyba tam też, też coś z trucizny było. To tam w każdej chwili się może przydać. Teraz tędy. Dam się do góry i w lewo. Podamy sobie środek i wracamy do miasta. No i dobra, tu mamy już wszystko. Ja się cofnę do punktu nawigacyjnego i do Atmy. Dobra, Klaudia wskrzeszona. Ogólnie jak ktoś z was zna jakieś słowa run dobre dla paladynów, też nie pogardzę za pomoc.
Dzień dobry. Powiadają, że zemsta ma gorzki smak, ale mnie on odpowiada. Jestem ci dozgonnie wdzięczna. Poza tym rozmawiałam w twoim imieniu z resztą mieszkańców. Kupcy postanowili okazać ci wdzięczność, obniżając ceny swoich towarów i usług. A, i jeszcze Jerchn ma ci coś ważnego do powiedzenia. Znajdziesz go przed pałacem.
Spoko. Udamy się tam, tylko pierw udamy się do Fary.
Witaj.
Prawimy sobie ekwipunek, bo trochę oberwałem. I możemy to sprzedać. Wszystko, co tutaj mamy. I to, to bym sobie akurat zostawił. Powrzucał do skrytki.
Ach, zaginiony zwój Horadrimów. Co za szczęśliwy zbieg okoliczności. Jako ostatni żyjący Horadrim, tylko ja potrafię odczytać jego znaczenie. Teraz zobaczymy, co mówią runy. Hmm. Horadrimscy magowie po uwięzieniu Baala wewnątrz Tal Rasha za pomocą magii odgrodzili komnatę grobową od świata śmiertelników. Ci sami magowie stworzyli potężne laski Horadrimów i nadali im moc otwierania ukrytych drzwi komnaty. Kiedy jedna z lasek mało co nie została wykradziona przez złego czarnoksiężnika, podzielono je na dwie części. Drewniany trzonek i metalowe zwieńczenie. A potem ukryto te części osobno, żeby w ten sposób uchronić je przed zakusami złych ludzi.
Horadrimowie przewidzieli plagę zła, która nas teraz trapi, i tak zaprojektowali miejsca, w których ukryli laski, żeby ujawniły się bohaterom, którzy na to zasługują. Takim jak ty. Znajdź obie części laski Horadrimów, a potem połącz je, używając kostki Horadrimów. Wtedy wejście do komnaty grobowej Tal Rasha stanie przed tobą otworem.
Okej. I ten zwój już zniknął. I musimy znaleźć, musimy poszukać sal umarłych pod suchymi wzgórzami. W poszukiwaniu kostki, robacze gniazdo w pobliżu dalekiej oazy, aby znaleźć trzonek i zwieńczenie znajdziemy w świątyni Żmijoszponów. No i takie zadanie na trochę późniejszy etap. Teraz zobaczymy, co ten Jerych od nas chciał.
Witaj. Wiele słyszałem o twych odważnych czynach. Ufam, że mogę powierzyć ci pewną tajemnicę. Obaj z Drognanem doszliśmy do wniosku, że mroczny wędrowiec, który tędy niedawno przechodził, to Diablo we własnej osobie. Drognan uważa, że Diablo przeszukuje pustynię w poszukiwaniu tajemnego grobowca, w którym wielki mag Horadrimów, Tal Rasha, uwięził Baala. Musisz znaleźć Diablo i położyć kres temu straszliwemu złu, które spadło na nasze miasto. Drognan jest mędrcem, dlatego na pewno udzieli ci rady, jak odnaleźć grobowiec Tal Raszy. Znalezienie go może jednak zabrać ci trochę czasu.
Wiadomo, i tak to znajdziemy. No i czyli mamy już ostatnią misję. Znajdź grobowiec Tal Raszy. Siedem grobowców. To kojarzę akurat. Będziemy musieli znaleźć znak, który odpowiada właśnie temu, co my dostaniemy. Tam będzie właśnie grobowiec Tal Raszy.
Zbliż się i zacznijmy handel. Grobowiec Tal Rasha jest ukryty na pustyni pomiędzy sześcioma innymi grobami, ale znajduje się na nim jego symbol. Jeśli chcesz wiedzieć, co to za znak, to poszukaj go w legendarnym, tajemnym sanktuarium.
No okej. I czeka nas szukanie wszystkiego. Dobra, w tym odcinku zakoń-, znaczy w tym miejscu zakończę odcinek. Tam się udamy właśnie na tą pustynię w poszukiwaniu kostki, trzonka oraz laski Horadrimów. Także w tym odcinku to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz komentarz. Trzymaj w kolejnych materiałach. Cześć!